I zamurowany, a po roku tutaj odbyły się już uroczystości pogrzebowe na roście. Na roście, czyli państwo byli przy grobie matki i serca syna. Ten kościół przez wiele lat powojennych pełnił właściwie taką najważniejszą rolę w Wilnie. Nawet na przykład ja nie wiedziałam, że ten kościół pod wezwaniem Świętej Teresy, bo wszyscy to nazywali Ostrą Bramą. Idziemy do Ostrej Bramy, nie, do kościoła. No, dzisiaj nabożeństwa odbywają się po polsku i po litewsku. W ogóle na Litwie msze w języku polskim odbywają się tylko w pięciu kościołach. W tym, proszę Państwa, na Wilnie. Jeden jedyny kościół po drodze był chyba dla Nowego Roku, będzie się nazywa tylko i wyłącznie w języku polskim, w kościoł w języku polskim i w języku litewskim. W kilkudziesięciu kościołach na Wilnie, pierwsze siedmiu kościołach, na przykład w Kościół, Kaplica Święta raz w tygodniu odbywa się do 16 roku i tak dalej. Czyli no nie jest tego mało, prawda? 77 kościołów to chyba jednak mało. I chyba o tym kościele nic już nie będę mówiła, tylko teraz tutaj nie pójdziemy tam, dlatego że to zajmie nam na pewno sporo czasu. Chociaż z drugiej strony na pewno cerkiew obejrzeć wewnątrz to też jest no, dosyć ciekawe. Ale mam nadzieję, że ktoś jeszcze przyjedzie do Wilna i sobie pospaceruje. Ale powiem, że Wilno zawsze było miastem wielonarodowościowym. Już od czasów Gedymina, bo miasto w ogóle było założone w 1323 roku przez Gedymina. Nawet Mickiewicz panu Tadeuszu w czwartej księdze pisze o tym, że Gedymin tutaj przy Wilence sobie leżał i marzył o wilku żelaznym, który mówił, że zbuduje tu miasto i rzeczywiście tak się stało, czyli Gedymin miał sen, no i to miasto wybudował. Czyli tak ja w dwóch zdaniach legendę opowiedziałam o założeniu Wilna. A w ogóle to pierwsze źródła pisane właśnie nazywające miasto stolicą pochodzą z 1323 roku. I to jest rok założenia miasta. No i zapraszał z krajów Europy Zachodniej kupców, rzemieślników do tego miasta książęcego, jak nazywał. No i stąd od wieków mieszkają tutaj ludzie różnych narodowości.